Wielokrotnie jak czytamy tekst biblijny, mamy wrażenie, że Pan Bóg jest jak pogoda. <laughs> Z jednej strony e, wydaje się, że już będzie słonecznie, a za chwilę wyskakuje deszcz, że Pan Bóg jest taki niejednolity, że nigdy nie wiadomo, z której strony gdzieś nas uderzy. Bo czytamy przecież o tym, że Pan Bóg się gniewa, że Pan Bóg karze, Pan Bóg polecił spalić miasto i tego typu sformułowania. Chcę Was zaprosić do spotkania właśnie z kontrowersyjnym Bogiem Starego Testamentu, dlatego, żebyśmy mogli zobaczyć, jak ogromną rolę odgrywa różnica kulturowa i fakt, że kiedy nie czytamy sformułowań w kontekście, to po prostu mylimy i źle rozumiemy ich znaczenia. Zatem chciałabym, żebyśmy przez wszystkie środy maja i czerwca mogli przekonać się, że życie, które czyni Pan Bóg, życie, które Pan Bóg nam ofiarowuje, nie jest fikcją i nie jest z, y, czymś zmiennym, zawieszonym i niedookreślonym, ale jest tak silnie rozwojowym, jak ta rzeczywistość, którą mam za plecami, że w Bogu jest cały czas promocja nas. W Bogu jest ukierunkowanie na naszą wolność i na nasze zbawienie. I te kontrowersje, mam nadzieję, w naszej głowie przy konfrontacji z konkretnymi tekstami biblijnymi, ze słownictwem hebrajskim zostaną rozwiązane. Zapraszam serdecznie.